Ravanson i wsad, stresujący wsad, bo mamy już pod wierzch napchane rzeczy. Tak jak na amerykańskich filmach, jak prezentują pralki typu Twin Tub, typu na przykład Numatic, Legere i tym podobne. Pralkę już zapełniliśmy ubraniami i teraz sprawdźmy, czy ta pralka odwiruje te kilka kilogramów. Bo to są rzeczy tak jak rodem z filmów, na przykład Mattie 17 albo Pneumatic Vacuum. Więc sprawdźmy, czy ta pralka to odwiruje. 3, 4, zegar ustawię po prostu na 3 minuty, żeby było większe, lepsze wirowanie. Pralką zaczęło rzucać. To jest wsad rodem z filmów Pneumatic Vacuum albo Mattie 17. Więc sprawdźmy jeszcze raz, czy pójdzie. Pełne 3 minutki. Poszło! Poszło, zobaczmy, czy odprowadza wodę. Owszem, odprowadza! Zobaczcie nawet jeszcze jak. Coś się już dzieje nieprzyjemnego. Auć. To wszystko będzie zawarte w odcinku z franiowania, który się pojawi niebawem. Znaczy nie, to jest zapowiedź odcinka. Więc zachęcam Was do obejrzenia franiowania z udziałem oto tej pralki, które będzie niebawem.